No dobra, słuchajcie, zajrzymy sobie teraz na koniec, już się powoli ściemnia, do dwóch buckfastów. Tutaj jest Buckfast, już na, nawet nie pamiętam, która linia, natomiast tam jest Buckfast H Y G plus. Zarówno jedna, jak i druga rodzina, jak widzicie, ma już półnadstawki dwie, dlatego że no, w tygodniu widziałem, że te półnadstawki, które pierwsze, które założyłem, no były już, miały już swoją wagę, <laughs> dlatego dołożyłem do jednego i drugiego i z tego co pamiętam pełną półnadstawkę z węzą. Zajrzymy sobie do nich, zobaczymy, jak tam wygląda u nich sytuacja. Tutaj wszystkie tak naprawdę ramki, ja to widzę od góry, są obsiadane przez pszczoły. Ramki są ciężkie. Zobaczcie, pełne nakropu. To jest ramka krańcowa, można powiedzieć. Brzegowa, ostatnia. E, wszystkie pozostałe również widzę, że są już zapełnione. Także podobnie jak alpejka, podobnie jak Włoszka, Buckfast bardzo fajnie sobie tutaj radzi. Ta również pełna. Słuchajcie, tutaj wszystkie te pozostałe też są pełne. Zobaczmy tutaj tą ramkę, bo z tego co widzę, to była ramka z węzą. Tak, zobaczcie. Ramka z węzą, świeża, już cała odbudowana, ale też cała zapełniona nakropem. Także fajnie to wygląda. Zobaczymy jeszcze tą ramkę. No ale widzę od góry, że to jest dokładnie taka sama sytuacja. Ona tutaj była. To jest ramka z węzą, świeża, piękna, czysta, pachnąca. No i teraz już również zapełniona świeżym nakropem. Dobra, słuchajcie. No może jeszcze zobaczmy tą ostatnią. Ja tutaj z pewnością będę musiał dać folię, bo nie chcę, te, żeby te powałki były takie e, tutaj nadbudowane od góry. No, ta sama sytuacja, zobaczcie, pięknie, pełno nakropu. No szkoda, że ta pogoda się tutaj w najbliższych dniach pogorszy, bo wygląda na to, że mógł to być no, ciekawy bardzo sezon. Zobaczymy, jak to się potoczy dalej. Zobaczymy, co z tym całym nakropem, który tutaj jest. No, należy się spodziewać, że dużą część, ojej, jaka ciężka, zostaje skonsumowana. No dobra, słuchajcie, tutaj widzę, że pszczoły obsiadają całą półnadstawkę, natomiast one dopiero ją odbudowują. Włoszka sobie, nie, Alpejka poradziła sobie zdecydowanie szybciej, dlatego że tak naprawdę, na, nie wiem, czy to będzie na tym samym filmie, czy na, na oddzielnym filmie, półnadstawka była zarówno odbudowana, jak i już zalana nakropem. Tutaj ta półnadstawka jest trzy czy cztery dni. No jest oczywiście już nadbudowana, jak widzicie, odbudowana. No ale Ale nakropu tu jeszcze, jeszcze nie ma, także e, Albejka zdecydowanie tutaj szybciej e, zabrała się e, do pracy. Dobra, słuchajcie, tutaj sobie jest ten, już to odłożymy. Chcę zobaczyć tylko, jak wygląda, jak wygląda ramka pracy. Odłożę tylko sobie tą kratę odgrodową. Widzicie, tutaj pełno jest komórek trutowych, także spodziewam się, że ramka pracy będzie A odbudowana, no i prawdopodobnie również cała zaczerwiona. No, rodzina też jest silna, zasiada wszystkie, mocno wszystkie uliczki. O tak, zobaczcie. No, trutnia będzie dużo. No, natomiast tego trutnia akurat no nie będę narzekał, żeby było dużo, dlatego że no ta, z tej rodzinki jestem nawet bardzo, ale to bardzo zadowolony. Tutaj sobie zobaczmy może jeszcze do tej ramki. No pięknie to jest wszędzie. Zarówno nakropu. Widzicie, ten nakrop to jest. One po prostu jeszcze nie zdążyły odbudować, żeby, żeby ten nakrop przenieść. Widzę, bo tu jest e, dennica głęboka, wysoka. Także widzę, że pod spodem już są dzikie nadbudowy. Tak. No dobra, słuchajcie, żeby ten film nie był zbyt długi, oczywiście tutaj to zerwę. Czekajcie. A na kolejnej również jest dokładnie to samo. Macie, macie ramkę pracy, także tam budujcie. Żeby ten film nie był zbyt długi, ja już tutaj będę wyłączał i przejdziemy sobie do rodzinki obok, zobaczymy sobie, jak tam u tego drugiego buckfasta. Czekajcie, zobaczę, czy tu nie ma jednak matki, dlatego że widzę, że no, zobaczcie tutaj, ale nie, to tylko natrutnia. Wola, sprawdzałem we wszystkich rodzinkach, czy nie mam mateczników. No nie miałem nigdzie. Także mam nadzieję, że u tego buckfasta i tego ostatniego również będzie taka sama e, sytuacja, że mnie tutaj e, nie zaskoczą niemiło. Na razie wszystko wygląda, wszystko wygląda dobrze. Dobra. Słuchajcie, ja zamykam i przechodzimy sobie obok do tego Buckfasta H Y G plus. No dobra, słuchajcie, jesteśmy przy tym kolejnym buckfastie. Zobaczmy, jak tutaj sytuacja. O, dobra. E, tutaj górna półnadstawka, ona powinna być zapełniona, dlatego że ona już wcześniej, wy-, gdy widziałem ją, to, e, była, była zapełniona. Tak, tutaj mamy nakrop. Pszczoły są tak naprawdę na wszystkich ramkach.
Proszę, tutaj również nakrop. Tutaj również nakrop. Także Buckfast też przynosi, ale zdecydowanie nie tyle co alpejka czy alpejka czy włoszka. Tutaj jest pełno. Tutaj na kolejnych ramkach, słuchajcie, też widzę, że jest pełno. Ładnie zapełniają. Tutaj również bardzo ładnie. Natomiast słuchajcie, zajrzymy sobie do gniazda, żeby zobaczyć, jak tam sytuacja w gnieździe wygląda. No i oczywiście w dolnej półnadstawce. Zdejmijmy sobie tą i zobaczmy. No tutaj widzę, słuchajcie, że tutaj akurat jest pusto. Tutaj jeszcze nic nie naniosły. Tak, tutaj widzę puste ramki. Tak. Także noszą tylko na górę. To ciekawe. Sprawdzam, czy przypadkiem tutaj nie widzę motylicy, ale to nie jest to. No dobra, zajrzyjmy sobie do gniazda. Zajrzyjmy do gniazda i zobaczmy sobie ramkę pracy. Ramka pracy jest świeża i dodawana chyba w zeszłym tygodniu, w zeszłą sobotę. Zobaczmy, ona widzę już jest odbudowana i to w zasadzie cała. Nie chcę, żeby się tutaj wyłamała. Myślę, że to wszystko ładnie widać. Matki nie widzę, więc sobie odłożymy tutaj. Zobaczymy, jak tam sytuacja na ramkach. Chcę tak naprawdę pobieżnie, szybko zobaczyć, czy przypadkiem nie ma tutaj mateczników. Natomiast nie powinno ich być. Ta rodzina nie jest aż w tak dużej sile. Chociaż no nie jest też jakaś tam wybitnie słaba. Tutaj jest odbudowana ładna ramka, jak widzicie. Troszkę widziałem nakropu na tej ramce, także ciekawe, dlaczego noszą tutaj, a nie do, do półnadstawki. Tutaj piękna ramka czerwiu. Tutaj również. Tutaj jest czerw odkryty. Także niedawno matka tutaj była. Tutaj mamy kilka ramek do wycofania. Kolejna piękna ramka czerwiu. Troszkę pierzgi. Bardzo ładnie. No, czekajcie. Tak, ta ramka jest do wycofania.
No, no ale tutaj mamy piękną, dużo czerwiu, no. Także jeszcze to zostawimy. Jak przyjdzie, przejdą te ochłodzenia, to po prostu przeniesiemy ją do, do półnadstawki. Tutaj pierzga i czerw, pierzga i czerw. Pszczoły trochę jest, jak widzicie. Natomiast już jest, no już jest późno, także pszczoła lotna również wraca do, do ula. Tutaj gdyby nie ten czerw, tą ramkę bym już zabrał. Byłaby gotowa dla, do odkładów. Zobaczmy sobie tutaj. Tutaj piękna, mieniąca się kolorami pierzgi. Piękna ramka. Dobra, słuchajcie, fajnie, bardzo mnie cieszy to, że w Buckfastach również nie ma, nie ma mateczników, także o tyle jestem spokojny. Zobaczymy, jak pszczoły poradzą sobie z tymi chłodami, które przed nami. I co? I zobaczymy, ile tego nakropu, które przyniosły, skonsumują. Także ja tutaj zamykam. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia. Myślę, że jeśli pogoda pozwoli oczywiście, to standardowo, standardowo za tydzień. Także trzymajcie się i do zobaczenia.